Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku zaprezentuję wam, jak możecie sobie doładować konto na moviestarplanet kropka p l. E, Konto możecie sobie doładować starcoinsami, diamentami i V I P-em, e, który maksymalnie może trwać dwanaście miesięcy. No, stronka jest, y, sprawdzona, dużo osób z niej korzysta, no i działa, jest, jest naprawdę, no nigdy nie miałem z nią problemów, a już jakiś czas jej używam. No więc pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest wpisanie naszego niku i wybór platformy. Jeśli używacie komputera, jeśli gracie na komputerze, albo po prostu używacie tego na komputerze, no to zaznaczacie P C Web, jeśli Android to Android, jeśli iOS to iOS. Ja zaznaczę P C, no bo jestem obecnie na komputerze. No i włączamy też ochronę przed banem. To spowoduje, że, że cały ten proces dodawania coinsów i diamentów będzie bezpieczny. No i klikamy Connect. I tutaj nas będzie łączyć z naszym kontem. Trwa to chwilkę. O, sukces. Dobra, klikamy OK, zjeżdżamy lekko na dół i tutaj mamy pole, w którym musimy zaznaczyć, ile chcemy starcoinsów. E, No, dla pokazu zaznaczę te największe wartości, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć starcoinsów, diamentów i długość trwania V I P damy dwanaście miesięcy. I następnie klikamy przycisk Generate, czyli wygeneruj. Przetwarzanie naszego żądania. Też chwilę to potrwa. Teraz ta stronka łączy się z naszym kontem i przekazuje nam właśnie te wszystkie wartości, które wybraliśmy przed chwilą. Teraz wyskakuje nam, e, weryfikacja po czasie. No i weryfikacja polega na tym, że musimy wysłać S M S-ka. Jest to banalna rzecz, na pewno każdy się, każdy da sobie z tym radę. E, no jest to w celu zapewnienia po, po prostu bezpieczeństwa, żeby żadne roboty nie wchodziły na tą stronę, albo żeby no, nie dochodziło do różnych nadużyć i dlatego została wprowadzona taka weryfikacja. No, także ja wyślę tego S M S-a i widzimy się za chwilę z powrotem. Ok, jesteśmy już z powrotem. Y, ja właśnie wysłałem tego S M S-ka. Jak tutaj widzicie, dziewięć dwa pięć dziewięć sześć o treści free. I przyjdzie, przyjdzie Wam kod, który musicie tutaj wpisać.
Nie wiem, czy wielkość liter ma znaczenie, no i ja wpisałem wszystko tak, jak mi przyszło. No i następnie klikam po prostu przycisk dalej. No, także mm, klikam przycisk dalej. Prawdopodobnie będę musiał odczekać jakieś tam dziesięć dwadzieścia minut. Wiem, że czasami trwa to nawet godzinkę, dwie, no ale zawsze przychodzi. I jak już wszystko przyjdzie, to włączę nagrywanie i pokażę Wam, jak to wygląda już na moim koncie. Także do zobaczenia za chwilkę. Jak już możecie zauważyć, jesteśmy na, yy, na moim koncie. No i tutaj możecie zobaczyć w lewym dolnym rogu Elite V I P. Do góry jesteście w stanie dostrzec wszystkie te wartości, które zostały dodane. No tutaj trzeba wspomnieć o tym, że nie z reguły, że nie zawsze wszystkie coinsy i diamenty są dodawane, czasami brakuje kilku tysięcy, no ale dość spore wartości to są, tak jak możecie zobaczyć. No, także mi się wydaje, że się opłaca. Jest bezpieczne wszystko. Sprawdźcie najlepiej sami i dajcie po prostu znać w komentarzach, jak to was, jak to u Was wyglądało. No, ja to będę polecał, bo u mnie działa, u znajomych też działa. Także ode mnie to dzisiaj tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do moich następnych filmików. Na razie.